Obywatelu prezydencie, zapraszam. Maszynownia. Mamy w niej dwa zespoły agregatów prądotwórczych. Andoria na betonowych podstawach, metalowych ramach i gumowych podkładach, by fundamenty nie ucierpiały od drgań. Miejmy nadzieję, że nie będzie problemów z dostawami paliwa. To są nasze płuca, czyli urządzenia filtrowentylacyjne. Odpowiadają za oczyszczenie i przepływ powietrza w schronie. Urządzenia napędzane są elektrycznie, chociaż w czasie odcięcia zasilania jest jeszcze korba.
Nieprzyjaciel w celu zabezpieczenia swego skrzydła wykonał naziemne uderzenie jądrowe na ugrupowanie naszych wojsk.
Gabinet najważniejszej osoby, prezydenta miasta. Jak na standardy schronu, prawdziwy luksus.
Na skutek wybuchu naziemnego nastąpiło bardzo silne promieniotwórcze skażenie terenu w rejonie samego wybuchu oraz na śladzie obłoku promieniotwórczego.
Centrala telefoniczna zapewnia nam łączność ze światem zewnętrznym. W razie zerwania łączności mamy jeszcze gońców.
W pewnych sytuacjach nawet sekundy decydują o uratowaniu życia porażonym. Należy ich jak najszybciej usunąć z rejonu rażenia.
Punkt przyjmowania meldunków. Każda kabina łączy z odpowiednim obszarem w mieście. Tam mamy obserwatorów, tu zbieramy meldunki.
Melduję, zaczęło się.
Obywatelu pułkowniku.
Tak jest? Zrozumiałem. Zaczęło się.